Dzień dobry. Na tym filmie chcielibyśmy zaprezentować, w jaki sposób poprawnie podłączyć ładowarkę z klipsem do opaski Xiaomi Mi Band 4. Cała filozofia polega na dopasowaniu dwóch wystających bolców z ładowarki do pinów, które umiejscowione są na tylnej części opaski Xiaomi Mi Band 4. Mówię o tutaj tych dwóch pinach. Żeby to zrobić, należy, czy tak przynajmniej proponuję, odgiąć ten jeden paseczek, żeby było widać te dwa piny i dopasowywujemy te wystające bolce tak, żeby idealnie one pokryły się z tymi pinami. I w ten sposób ładowarka poprawnie jest podłączona. Zapraszam do obejrzenia kolejnych naszych filmów. Do usłyszenia.